Witamy w kolejnym programie Wnikliwym Okiem. Dziś, tak jak tradycyjnie, jak zwykle, moim gościem jest pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy dzisiaj o sprawach lokalnych i troszeczkę globalnych, ale w kontekście komunikacji transportu osobowego. Myślę tutaj w Łodzi, w naszym mieście, o pewnych problemach, ale też o pewnych wizjach rozwoju Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji, czyli popularnie zwanego MPK, które pilnie poszukuje kierowców. Otóż okazuje się, że wielu kierowców z obecnej załogi, personelu idzie na emeryturę. W zeszłym roku, czy w ciągu ostatniego roku odeszło około 70 kierowców na emerytury. Udało się zatrudnić kolejnych 70, ale nadal brakuje około 50 kierowców w naszym mieście, którzy by uzupełnili pewne braki. No i tutaj jest sytuacja dość taka trudna, ponieważ MPK zastanawia się, czy miasto właściwie, zarząd miasta zastanawia się, czy dochodzimy do takiego momentu, w którym trzeba będzie wynajmować firmy prywatne, czy korzystać z usług firm prywatnych, które by uzupełniały na pewnych liniach te braki. Na razie nie ma takiej potrzeby, jak zapewniają włodarze miasta, ale problem jest. I co tutaj ciekawego czyni MPK? Otóż wcześniej dla zachęty rozkładało na płatności odroczone, czyli na raty, koszty kursu dla kierowców jeżdżących autobusami. Teraz MPK już funduje ten kurs warty 6000 zł, czyli nie ma kwota, po to tylko, żeby właśnie zachęcić kierowców. Jak wygląda sytuacja z pańskiego punktu widzenia, taka ekonomiczna i organizacyjna, logistyczna w takiej spółce jak MPK, bo to jest spółka miejska?
Tak, no warto sobie zadać pytanie, jaka jest rola miasta? Czy utrzymywanie skrajnie deficytowej spółki MPK, czy zapewnienie transportu zbiorowego? Bo to wbrew pozorom nie jest to same. Jeżeli odpowiemy na pytanie w ten sposób, że zapewnienie transportu zbiorowego, to nie ma żadnego uzasadnienia utrzymywania monopolu MPK, szczególnie na transport kołowy. O ile transport szynowy pewnie jeszcze długi czas będzie miejski czy w skali kraju państwowy, o tyle transport kołowy, jak pokazują doświadczenia prywatnych przewoźników, którzy doskonale wypełnili lukę po PKS-ie i doskonale konkurują z PKP w dojazdach podmiejskich tych wszystkich powiatowych miast w odległości 50 km czy 60 km od Łodzi bardzo dobrze jeździ się tymi busikami, które zbierają po drodze przy okazji ludzi. Zatem mamy doświadczenia i mamy rynek, który doskonale może uzupełnić lukę w transporcie publicznym w tak dużej aglomeracji, jaką jest Łódź. I próba utrzymania monopolu MPK, bo tak by należało odebrać te dopłacanie do kolejnych świadczeń na rzecz kierowców, jest nie do utrzymania właśnie ze względu na sytuację rynkową i również rynku pracy. Można sobie wyobrazić taką sytuację, że miasto przeprowadzi licytację na obsługę linii autobusowych, tak jak na giełdzie holenderskiej, czyli wynajmie tego, który zażyczy sobie najniższą dopłatę, ponieważ oczywiście iluzją jest, że utrzymanie komunikacji miejskiej może być w pełnej skali dochodowe. Niestety to się nigdzie nie udaje. Jest to koszt świadczeń publicznych i pewnego standardu życia, ale można nim również racjonalnie zarządzać, tak jak kosztem, właśnie poprzez outsourcing części linii i racjonalizację dopłat. Jestem gotów się założyć nawet o duże pieniądze, że takie rozwiązanie spowoduje, że te dopłaty będą istotnie niższe niż dzisiaj realizowane w części w MPK.
Tymczasem MPK inwestuje. Być może przekłada się to też na obniżenie kosztów, bo pewnie tak to zostało pomyślane. Na przykład inwestuje w bardzo nowoczesne, duże centrum obsługi serwisowe na ulicy Limanowskiego. Stara baza zajezdnia autobusowa została gruntownie przebudowana, powstały zupełnie nowe obiekty, ogromna hala 7,5 tysiąca metrów kwadratowych, która będzie mogła obsługiwać 200 autobusów w serwisie na miejscu i kilkaset osób personelu, czy to kierowców, którzy tam mogą przebywać w tym czasie, czy obsługi technicznej. Całość tego przedsięwzięcia obliczona jest na około 70 milionów złotych, koszt tej inwestycji, czyli widzimy, że miasto jednak idzie, inwestuje w to, aby modernizować jednak ten transport miejski, czy tą spółkę miejską. Dodam jeszcze na koniec, że ostatnio na ulicach Łodzi pojawił się testowy model Mercedesa, autobusu najdłuższego, jaki może jeździć po łódzkich ulicach, hybrydowego, czyli też nowoczesne technologie, oszczędność paliwa, no i pewnie przymiarka do zakupów. Czyli jednak miasto idzie w kierunku utrzymania tego monopolu na transport zbiorowy.
No, utrzymanie monopolu, tak jak już mówiliśmy, jest rzeczą niewłaściwą, natomiast Poprawa jakości zarządzania MPK z całą pewnością jest uzasadniona i koncentracja takich kompetencji czy takich funkcji jak funkcje serwisowe do jednego w miarę nowoczesnego punktu ma sens, tak jak powinna nastąpić koncentracja baz i wyprowadzenie na przykład bazy tramwajowej z ulicy nomen omen tramwajowej, ponieważ to jest zbyt drogie miejsce w mieście, aby tam taką funkcję realizować. W związku z tym pewne działania zmierzające do racjonalizacji majątku, jakim dysponuje MPK, są oczywiście właściwe, bo przy całej krytyce utrzymywania monopolu, no trzeba też sobie otwarcie powiedzieć, że ciężar transportu zbiorowego w mieście będzie na MPK, ale nie musi być to tak, jak jest dzisiaj, o czym przed chwilą mówiliśmy. Zatem te działania raczej bym postrzegał jako właściwe od strony zarządczej. Natomiast czy nowe, inaczej zasilane nowym źródłem energii środki transportu mają sens? No, na to pytanie odpowiedzieli Luksemburczycy wtedy, kiedy miałem okazję ich odwiedzić. Tam odpowiednik takiego naszego MPK zemścił elegancko, ale zemścił na obowiązek testowania autobusów elektrycznych, ponieważ miał z nimi wyłącznie problem i gigantyczne koszty, niewspółmierne zupełnie do potencjalnych oszczędności. W związku z tym tu trzeba bardzo ostrożnie, żeby moda albo zacietrzewienie ideologiczne nie przełożyło się na gigantyczne koszty, których nie ma powodu utrzymywać. Rozwiązaniem pośrednim jest być może zamiana części autobusów na autobusy zasilane na gaz, co też było kiedyś liczone i wymierzane i tam bez wątpienia wymiar ekonomiczny versus wymiar ekologiczny jest uzasadniony. Natomiast czy w tak drogich hybrydach, o których Pan mówi, to ma uzasadnienie, no to trzeba by naprawdę przeprowadzić uczciwy rachunek obu bilansów.
Jeszcze zostańmy w Łodzi, aczkolwiek już powolutku będziemy, powiem tak kolokwialnie, wylatywać na szerokie przestrzenie globalne. Otóż największy przewoźnik w Europie na pewno lotniczy, firma Ryanair, uruchamia kolejne jesienią, kolejne destynacje, kolejne kierunki lotów z Polski, z różnych portów lotniczych w Polsce. W Łodzi nie pojawiła się żadna nowa destynacja, chociaż Ryanair jest też obecny na naszym lotnisku. Jedyne, co się zmieniło w tej kwestii, to dodatkowe dwa loty w tygodniu. Najpierw będzie ich 6, a w przyszłym roku 7 do Stansted, do Wielkiej Brytanii. Dotychczas 5 razy w tygodniu Ryanair latał z Łodzi do Stansted, co pokazuje, że Łódź chyba nie jest dla tej firmy, która bardzo dynamicznie rozwija się na rynku lotniczym w Europie, właściwie chyba najbardziej dynamicznie, nie jest Łódź chyba atrakcyjnym jednak miejscem do lokowania tutaj swoich destynacji kolejnych lotów. Widzimy rozwój w Katowicach, w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, czy nawet w Olsztynie, podolsztyńskim lotnisku, czy w Rzeszowie. Natomiast Łódź jakoś tak zostaje z boku. Dlaczego tak jest?
Już mówiliśmy o tym. Łódź przegapiła swoją szansę jakiś czas temu, kilkanaście lat temu, kiedy był rozdawany rynek przewozów lotniczych pasażerskich i wtedy niestety nie było ciekawej oferty. W związku z tym też potoki pasażerów wzięły wszystkie lotniska w koło, a warto przypomnieć, że mamy w odległości 2 godzin jazdy samochodem kilka lotnisk, z których można lecieć w zasadzie cały świat, prawda, bo to jest nie tylko Warszawa, ale to jest również Poznań, Wrocław, Katowice, a nawet Kraków. Dlatego też od dawna twierdzę, że próba,
A nawet Bydgoszcz bym dodał jeszcze.
a nawet Bydgoszcz, dlatego próba siłowania się z rynkiem, który został rozdany, jest ukształtowany, musi zakończyć się w mojej ocenie powodzeniem. Stąd pomysł zastąpienia tych nowych i nierealnych moim zdaniem potoków klientów indywidualnych usługami cargo, tak aby one były komplementarne i dopełniające do przeludnionego, czy też już nadmiernie obciążonego lotniska Okęcie i bycie takim lotniskiem towarowym dla Okęcia i uzupełniającym w konsekwencji dla tamtejszej oferty lotniczej miałoby sens, ale to wymaga przemodelowania czy przepracowania modelu biznesowego naszego lotniska i wejście w bezpośrednią relację z operatorem lotniska Okęcia, no a to niestety od jakiegoś czasu nie ma miejsca. W związku z tym wydaje się, że ciągłe narzekanie na to, że mamy zbyt małą ofertę dla klientów indywidualnych, no jest po prostu powtarzaniem jak mantry czegoś, co jest jak kwadratura koła nierozwiązywalne. Trzeba zmienić profil lotniska po to, żeby dać mu szansę w ogóle przetrwania, bo jak nie, to będziemy, tak jak to ma miejsce dotychczas, dokładali w zależności od sezonu od 405 do 60 kilku milionów złotych rocznie, po to, żeby móc się pochwalić w folderze, że mamy duże i puste lotnisko.
Co ciekawe, wieża kontrolna w łódzkim lotnisku ma sporo pracy, ponieważ okazuje się, że bardzo wiele lotów organizowanych jest w celach szkoleniowych. Otóż firma Bartolini Air, która jest ulokowana tuż przy lotnisku, szkoli ogromną liczbę pilotów właśnie dla Ryanaira. Kilka tygodni temu, czy kilka miesięcy temu podpisano taką dużą umowę na szkolenie chyba ponad 200 pilotów tutaj u nas w Łodzi i na lotnisku olsztyńskim, mazurskim.
Więc ruch jest na tym lotnisku, ale niestety tylko takich małych awionetek, które szkolą. Ale mówię o tym dlatego, że to pokazuje jakby potencjał rozwoju Ryanaira, który rzeczywiście nie nadąża z tym szkoleniem pilotów, mając ogromne zapotrzebowanie na otwieranie nowych linii. I tutaj ciekawostka z kolei Ryanair chwali się, że jest najniżej, jeśli można tak powiedzieć ładnie po polsku, najniżej emisyjną linią lotniczą na świecie, jeśli chodzi o produkcję dwutlenku węgla w przeliczeniu na głowę pasażera. Czyli ilość gramów per capita oscyluje powyżej 60 gramów, gdy tymczasem linie tak zwane duże czy droższe emitują mniej więcej dwa razy więcej. To jest taki wyścig, który Ryanair wykorzystuje do celów marketingowych. Wyścig w rankingach, prawda? Kto mniej dwutlenku węgla wyprodukuje. Chociaż oczywiście w skali globalnej produkuje pewnie najwięcej, bo ma <laughs> największą flotę. Jak to skomentować? To jest w ogóle bardzo ciekawe zjawisko na rynku lotniczym, prawda? Wykorzystywanie emisji dwutlenku węgla do celów marketingowych.
Ponieważ walka z emisją dwutlenku węgla, tak jak walka z klimatem, a ci walczący są niepomni, że jak klimat im się odwinie, to dopiero będzie. Bo klimat jest trochę większy, silniejszy niż taki pamiętliwy niż te wszystkie grupy honwejbinów i ekologicznych.
Ale pamiętliwy jest.
No, jest po prostu jednym wielkim humbugiem. Tak? No, trzeba powiedzieć, że ma wymiar ideologiczny, tak? Czyli jest takim próbą neokomunizmu gospodarczego, czyli narzędziem do ograniczenia rozwoju gospodarczego, szczególnie krajów, które aspirują do wybicia się na zamożność.
Reglamentacji właściwie tych.
A dwa, jest miejscem realizacji przeróżnych dziwnych interesów. Nie jest tajemnicą, że większość tych obrońców działa jako użyteczni albo świadomi idioci i jest finansowana przez konkurencję, czyli przez tych, którzy są albo dostawcami alternatywnych surowców, na przykład gazu, co za chwilę będzie widoczne. Okaże się, że gaz jest najbardziej ekologicznym nośnikiem energii ze względu na siłę dostawcy i doświadczenia w ogłupianiu opinii publicznej, wieloletnie doświadczenia przecież. I dwa, że kraje takie jak nasz również będą decyzjami politycznymi duszone po to, żeby nie zagroziły tym, które chcą z renty wypracowanego kapitału i monopolu na ten kapitał żyć dobrze. Natomiast wracając do samej emisji, no oczywiście, że nie ma większego znaczenia, ile tam jest na kilogram, na metr czy na wzrost pasażera. Gdyby już tak na serio oceniać, to liczy się łączna emisja. A dla Zobrazowania tego, o czym mówię i takich krytycznych uwag, które tutaj pozwoliłem sobie wypowiedzieć, to w ostatnim czasie ukazały się dwa ciekawe raporty. Jeden mówiący o tym, że ilość powierzchni zielonej w świecie w ostatnich latach przyrosła o 14%, bo okazuje się, że taka emisja dwutlenku węgla pobudza zieloną przyrodę do rozwoju życia.
To by się nawet zgadzało z tym, czego uczą na biologii.
To jest oficjalny raport jednego z uniwersytetów amerykańskich, można sobie znaleźć w internecie. To, że czasami spłonie kawałek tajgi, czy spłonie kawałek lasu Puszczy Amazońskiej, to jest wykorzystywane dla histerii, która jest wytwarzana.
Puszczy Amazońskiej.
Natomiast już nie mówię o tym, że 5 lat po takim pożarze Puszczy Amazońskiej, gdzie nie płoną drzewa, bo jest zbyt duża wilgotność, tylko płoną krzaki i jakieś takie mniejsze formy ekologiczne, przyroda odrabia zaległości, prawda, i ponownie to życie wraca i jest równie bujne, jak było wcześniej, ale w innych rejonach, czy być może nawet w tym samym rejonie, tylko w innych miejscach, ten rozwój zielonej biosfery jest ogromny. W związku z tym ten globalny przyrost aż o tyle procent, prawda? 14% to jest 1/7 tego, co jest. I drugi raport, ponownie raport tak zwanych 500, czyli 500 naukowców, którzy nie dali się ogłupić i nie dali się przekupić w przeciwieństwie do ekspertów ONZ-owskich. Tam ich raptem było 20, a ostatnio jest tylko 8. Pokazuje o tym, że owszem, mamy do czynienia z ociepleniem klimatu, ale od 500 lat i że jest to naturalny cykl na Ziemi, który miał miejsce wcześniej, ma miejsce obecnie i ingerencja czy też sprawczość człowieka jest marginalna albo w ogóle pomijalna. Zatem ta cała awantura i te licytacje, o których słyszymy, mają charakter wyłącznie, tak jak powiedzieliśmy, ideologiczny i są sponsorowane przez tych, którzy na tym szaleństwie zarabiają pieniądze. A to, że tak inteligentnie zarządzana w tym wypadku korporacja, jaką jest Ryanair, zresztą zarządzana przecież z ogromnym sukcesem ekonomicznym, wykorzystuje te głupstwa do programów marketingowych, no to dobrze o nich świadczy. Przecież ci, którzy <clears throat> podają takie wskaźniki, mają świadomość tego, że to jest zwykłe kuglowanie fałszywymi danymi.
Czyli podsumowując, na razie nie powinniśmy się wstydzić tego, że latamy samolotami.
Ani tego, że jeździmy samochodami, ani tego, że jemy mięso i ani tego, że pijemy z umiarem dobry alkohol, bo to wszystko są naturalne zachowania i naturalne czynności. Jeżeli ktoś chce eksperymentować z wyżywieniem, sposobem przemieszczania czy życiem, to oczywiście może to robić, tylko niech robi to we własnym zakresie i na własny rachunek.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz i za optymistyczne zakończenie tego komentarza. Przypomnę, że moim gościem dzisiaj był pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.